You have been warned.
Bakajaro! Konojaro.
Skończcie z japońskim, proszę was. Ziomeczku, dobiję jak chcesz. Ja jeszcze zbieram te rzeczy do walki z strzygami.
Dołącz do gry.
Joink. Pierwsze co, to musimy zmierzyć do tego miasteczka i zdobyć kilof.
Serio?
Jap, jap.
Chucken, włożyłem ci do ust moją strzelbę.
No, dzięki.
Jak się z tym czujesz? <laughs>
Doceniam za twoją szczerość. Gdzie to jest wejście do tego domu?
Na co tam ci narzekają?
Tu jest wejście.
A musimy przeszukać tu i znaleźć kilof chyba, tak?
O, crate. Jap, musimy znaleźć kilof, czosnek i dynamit w tej kopalni, bo potrzebujemy podejść i otworzyć drzwi. Może jeszcze znajdę jakieś crate'y do zebrania, bo wiesz, że my musimy zabić te strzygi całe. Fun fact, walczymy ze strzygami tutaj.
Oh my god.
Kuźwa, czuję się jak wiedźmin ze strzelbą, ziomeczku.
No niestety. <laughs> Wiedźmin ze strzelbą.
<laughs> No kurna, daj spokój.
Nic w tych chatach nie ma. Dobra, mamy już wszystko?
Tej nie. Mam, czekaj, mam kilof, czosnek i jedną kamerę. Kamerami można oznaczać groby, grobowce.
Ejej. Ja w ogóle nic nie brałem z tego, z naszego punktu początkowego.
O, mam drugi kilof. Chodź.
O, daj.
Weź sobie.
Mi się przyda.
Kolejny crate, kolejne ammo. W środku nie ma nic. Po pickaxe.
Mam kilof.
Już zaraz będzie noc, ziomeczku.
O nie, znowu przyjdą te szmule.
Chcesz przeczekać, czy raszujemy?
Na sensie?
Bo musimy teraz iść do góry prawdopodobnie po dynamit, żeby otworzyć ten.
Jak? No.
No to możemy raszować. Jebać ziomeczków.
No dobra, to chodźmy. Oni nie przyjdą tak prędko.
No tak prędko to nie przyjdą. Oni dopiero chyba po 8 przychodzą, więc mamy jeszcze dokładnie 2,5 godziny. Albo 2,5 minuty. No kurczę, Wiedźmin z gnatem mam żelazne oraz srebrne pociski.
Moja strzelba drży, to miejsce mocy.
No kurna. <laughs> Moja strzelba drży. Chcesz poczuć ją na twarzy?
O nie, ja już latarę odpaliłem.
2D? Co to tam jest w oddali? Widzisz to tam w oddali? Wygląda jak dom.
Nie.
Tam na samej górze.
No, tak, tak, tak.
Znowu miałem ambient.
Dziwne. Dobra, jak ty używasz latarki, to ja swoją zgaszę.
Czy to jest ta kopalnia soli? Nie, to jest
Tak, to jest Wieliczka.
to miejsce z dynamitem. Tutaj spotkaliśmy go po raz pierwszy wtedy.
Okej. A tak, faktycznie pamiętam.
Jep, jep, jep. Też sobie weź po jednym dynamicie czy coś. Bo jeden chyba nam starczy.
Daj mi ten dynamit.
Jeden dynamit i teraz...
Biorę dwa, jolo. Tak.
Pamiętasz, gdzie była ta jaskinia z solą?
Oh my god, ona nie była zaznaczona przypadkiem?
Ona jest zaznaczona pod pytajnikiem, ale przypuszczam, że to jest to chyba na samym dole.
To jest... A gdzie ostatnio? Jak ostatnio szliśmy?
Szliśmy chyba na skos i wtedy spotkaliśmy ten niby grobowiec, nie?
Mhm.
O Jezu, mam ambient.
Tak.
U mnie cisza.
Dobra, cisza. Ja przypuszczam, że to jest to po lewej na dole.
Po lewej na dole. No możemy tam pójść, ale jakby to jest dość daleko, więc...
Po lewej na dole. No, ja bym tam poszedł, bo to jest pierwszy mój strzał.
No dobra.
W ogóle śmieszne jest to, że jesteśmy w takim wielkim, pustym świecie, nie ma żadnych NPC-ów i nic.
Jest tylko ambient co chwilę.
Fajny dodatek był na tamtej mapie, że były wilki i miałeś się jeszcze czegoś obawiać, nie?
No przecież były też sarenki jakieś.
No, a tu jest pusto kompletnie.
Tu jest jakby dziwnie.
Kolejny crate. Chcesz sobie wziąć?
No daj, zobaczę co tam ciekawego.
Znowu mam ten ambient budujący.
Opening. Silver ammo. Noise.
Dziwny jest ten ambient.
Dobra, musimy się strzec, bo jakby zaraz tutaj przyjdą nam typy.
Pobiegnijmy ścieżką. Można też na skróty linią prostą.
Na skróty linią prostą.
Tak, ale możemy też wejść...
Dobra, to prowadź.
Ale nie, w sumie możemy też pójść, wrócić się do wioski, bo w wiosce będzie o wiele bezpieczniej, jeżeli chodzi o sytuację z tymi całymi strzygami, wampirami. Strzyga to jest chyba faktycznie wampir, jak czytałem.
Nie, chyba strzyga nie jest wampirem.
Strzyga jest. Jest rodzajem chyba wampira.
Bardziej chyba takim żeńskim wampirem.
Nie, strzyga nie. Strzyga nie jest żeńskim wampirem, to jest wielki pierdalny wampir.
Co? Co ty gadasz?
No.
Strzyga to jest przecież kobieta. Nie grałeś w Wiedźmina nigdy?
Nie. Niekoniecznie musi być to kobieta.
No, wydaje mi się, że jest to kobieta.
Nie, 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 co ty?
No jak to nie? Na 100%. Czaty ci powiedzą.
Nie, nie, nie. To nie jest na 100% kobieta. Może być to też facet. Nawet piszą mi, oj nie, byczku.
Nie. Serio?
Tak.
No dobra, to nie wiem.
Znowu mam ten ambient głupi.
Kurde, chciałem pisać strzyga na tym, na telefonie, ale jedną ręką ciężko.
To chodź, wejdziemy do domku i się chwilę zbronimy. Myślę, że słyszę warczenie.
Dobra.
Ale mamy kominek i patelnię, a zrobiłbym nam obiadek. Taki stek smażony.
Rzadziej w męskiej postaci jako strzyg. Okej.
No to walczymy ze strzygiem.
Ze strzygiem.
Z dwoma
Ale rzadko kiedy zdarza się męska postać.
No to...
Zazwyczaj jest to żeńska.
Strzyga to żeńska, męski to strzyg. No to walczymy ze strzygiem. Ile ja mam Znaczy mam...
Czyli na dół idziemy, tak? Tam gdzie mieliśmy.
Dwie baterie, znowu miałem ten ambient. Te ambienty są gówniane i randomowe. Irytuje mnie to.
Trzymam dwie baterie. O! <laughs> Raz ty masz ambient, raz ja. Na zmianę.
Przez chwilę byłeś u mnie w ziemi, jak biegłeś tutaj.
Co ty gadasz? O, ty też jesteś w ziemi, do pasa.
<laughs> Cześć, jak tam u ciebie?
Siema.
Jestem w ziemi, ziomeczku.
Spoko. Jak tam?
Jeszcze go nie spotkaliśmy, to jest plus. Musimy go spotkać, jak spuryfikujemy... Jest ich dwóch faktycznie i musimy ich spotkać, jak spuryfikujemy te trzy groby. Musimy znaleźć trzy groby i spuryfikować.
Jup. My nie powinniśmy iść w dół bardziej, czy idziemy... A, bo my idziemy tak po skosie.
Właśnie idziemy w dół. Tak, tak, po skosie bardziej.
Okej, tam. Dobra.
Ścieżką, bo na ścieżce mamy większy widok, bo wszędzie są te drzewa całe, nie?
No. O.
Powiem ci, że dziwny ten murek. <laughs>
To są cegły.
Bardzo dziwny ten murek.
Oh my god.
Taki trochę, no, przekrzywiony ten murek. Jest, tamta mapa jest o wiele bardziej straszniejsza niż to. Kolejny crate, yoink. Kamera.
Ale to będzie, ale to na pierwszej mapie jest ten Wendigo.
Wendigo. Tak, Wendigo. Wendigo ty gnoju.
Łe, już graliśmy. Już trzeci raz mi się nie chce go zabijać.
Tutaj jest ta kopalnia soli, czyli miałem rację.
Mhm.
Śmieszne, jak go w ogóle nie spotkamy.
Hops.
Musisz...
Właściwie ich, bo chyba ich jest dwóch.
Dwóch jest, tak. Place dynamite, odsuń się.
O nie! Chłop postawił dynamit. Dawaj. To ładnie zrobiona ta kopalnia.
Boom. Bardzo sól. Wszędzie sól.
No.
Sobie wezmę tego trochę, bo będziemy potrzebować. Też sobie weź. Jong, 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 tu, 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 tu. Dobra, jesteśmy niedaleko. Tutaj powinien być pierwszy ten... Grobowiec. Spuryfikujemy tego gnoja, ile ten nasypię mu soli tyle, ile mogę. Kurde. <laughs> Dam mu te 8 skrawków. Jakaś choinka. Dobra, cleanse.
No byś poczekał na mnie. O, ja też tam cleanse.
Dobra, dałem mu jedną parę ósemek.
Dobra, jest gitara.
Czemu ja tu nie mogę skoczyć na to drzewko? Głupio to.
Myślę, że tej nocy zostaniemy zaatakowani. O, już jesteśmy atakowani!
Nie, ci. Dobra, Kurde.
Nie ma cici, nie ma cici! Giń, kurde!
Nie mam tego. Zostaw, nie. Goni mnie.
Tu wziął się na...
<laughs> On mnie goni, weź go ode mnie czy coś.
Spadłem!
Jezu, ale ty jesteś brzydki. Daj mi przeładować. Czy mogę przeładować? Ała. Ała. No, zostaw.
Ja teraz muszę przeładować.
Goni mnie grubas. Śmieciu jeden.
Poszedł sobie. Bardzo dobrze.
Zadam mu damage jeszcze do tego. Masz. Wdupala pociskami, śmieciu.
Biedne czaty.
O, zniknął.
O, <laughs> zniknął.
Dobra. Kurna. Puf, i go nie ma. Gnój jeden zasrany atakuje nas z zaskoczenia.
No.
Nie wziąłem se czosnku do ekwipunku. Gdzieś powinien być... Tak, widzę kolejny, chodź. Mamy purification, tak, to jest dokładnie gdzieś przy ścieżkach zawsze.
Mhm, jest tutaj, pięknie.
U, łopata i czaszka. Wejście jest tu. Kolejny musimy sklinsować, jeszcze jeden nam zostanie. I możemy wybijać tych śmieci.
Yep. Jest, sklinsowany, pięknie.
Pięknie, sklinsowany pięknie. Lecimy szukać kolejnych. Musimy iść za ścieżkami, ten ambient. Miałem taki ambient, dum. Jakby się do nas doczepił znowu. O, biegnie, biegnie, biegnie!
O!
Drugi, to jest drugi, to jest ten drugi.
Jest! No.
Do ciebie się uczepił, ciebie się uczepił. Uciekaj.
A! Zostaw mnie, typie.
Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Ratuję ci, próbuję ci ratować dupę, strzelając w jego dupę.
Ja uciekam.
No, czemu nie mogę przeładuj to.
Może się uczepi teraz ciebie.
No, zostaw mnie, nie mogę przeładować.
O, dobra. Niby się uczepił mnie, ale zniknął ostatecznie, dobra.
O, dobra, uff.
Lecimy szukać ostatniego grobowca. Jest ich faktycznie dwóch.
No, <laughs> co mogę powiedzieć, no. Ta gra i tak od początku dupy nie urywała, ale...
Ej, ale jaki kościółek tutaj jest fancy bardziej niż tamte.
Z asetów jest, kurde.
No.
No.
Dobra, ostatni cleanse i będziemy musieli ich zajebać. Chodź.
Siema.
Dobra, i teraz będziemy mogli ich zarąbać ostatecznie.
Ja też. Jesteś pewien? Ale masz pewność, że to akurat, że 3 trzeba było oczyścić?
Tak, trzeba było trzy, jak czytałem dobrze.
Bo nic się jakby nie zmieniło, nie dostaliśmy żadnej informacji.
No, bo to jest jeszcze work in progress. Nie wiem, według mnie, ja na miejscu tego twórcy bym zrobił coś takiego, że wydał mapę dopiero już taką wykończoną dosłownie.
Bym spotkał tego twórcę.
A to byłyby na przykład, nie wiem, udostępnione w becie czy coś.
Może to jest dopiero początkujący twórca.
Znaczy, początkujący, on czuje, że on się bardzo chce wyinspirować czymś. Nie wiem, chce mieć coś i się...
Nie wiem, ale zaraz kichnę.
Kichaj.
Och, jednak mi się odechciało.
Okej, dobra.
Ale może jeszcze mi się zbierze.
<laughs> Brakuje ray tracingu, no w sumie tak. Śmieszne jest to, że jak otwierasz mapę, znaczy tą kamerę, to masz wzgląd na starą mapę.
Zobaczymy. O lol. Co za chłop, nawet mu się tego nie chciało zmienić.
Halo? Przywołuję was.
Przykro mi. To już koniec. <laughs> Oni wiedzą. Może już pokonaliśmy ich, bo zrobiliśmy 3 cleansy. A może 4 trzeba było zrobić.
Wątpię. Trzeba ich zarąbać całkowicie.
Może oni w wiosce się nie pojawiają.
Nie, pojawiają się. Co ty?
Skąd wiesz?
Widziałem po screenach. A nie było żadnych update'ów.
Mhm.
Halo?
Rozdzielmy się może troszkę?
No, można się rozdzielić. Woła jakby biegli w twoim kierunku czy coś.
Ok.
O, nie, to jest crate ten taki.
Chodźcie w moim kierunku, typy.
Halo?
Nie no kurwa.
Strzygi. No niby... Co?
Ambient. <laughs> Fałszywy alarm.
A, myślałem, że biegną w twoim kierunku. Widzisz go?
Nie. Ale słyszałem jakby kroki za mną. Ta dalekozasięgowa latarka.
Jesus, ten ambient. Motion detected on kamera 4, biegnie gdzieś.
Ktoś chłopie napisał. No jestem na kamerach i nic nie ma.
Kamera 3 jest gdzieś blisko.
No to chodźmy. Come on.
Krąży wokół wioski. Kurwa, trochę się zastanawiam, że jej nigdzie nie widzę.
Brak jedzenia.
Ale na kamerze trójce widziałem. Albo bardziej ona ich odkryła?
Powiem ci, że już jest druga AM.
Gdzie są te debile?
Jest! Jest!
Strzelaj do niego. Widzę, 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 biegnie w twoim kierunku.
Znaczy słyszę warkot. W moim?
Tak!
Jest! Oh shit!
Chodź.
Skąd się tu wziął? Ty szmulu jeben. Jebany chciałem powiedzieć. Jeben wyszedł.
Jeben. Bijesz go?
<laughs> No coś tam go... Poszedł do ciebie, w twoją stronę teraz biegnie.
Nie. Dobra, widzę.
Ale drze ryja. Monka jest. Dobra, trafiłem go.
No przeładuj! No uciekł nam, kurwa.
O, zniknął. No i co teraz, że uciekł? No i powiedz mi, co teraz? Ty, bo ja mam jakieś lagi.
Czemu ja dyszę nagle?
Dziwna sprawa. Nie, już jest git.
Halo? Próbuję go przywołać jeszcze raz. Tylko amunicja nam schodzi strasznie szybko.
No.
Nie no, kurna, takie czekanie na tego debila, aż się pojawi łaskawie, aż go zajebiemy, to jest kurwa beznadziejne.
Już jest czwarta, on już poszedł spaciu.
No za o piątej idzie spać.
Nie, jak jakby poszedłem w las głębiej, to on się pojawił dopiero.
Głupie. Ale on po wiosce łaził właściwie, bo był mu ten movement na trzeciej i czwartej.
Mm.
Nie no, ja tak przypuszczam, że wrócimy do tej gry, gdy twórca to zupdate'uje po prostu. To jest bez sensu.
Nowy update, plus 10 nowych błędów.
<laughs> I żadnego końca mapy.
No.
Polecam. Dobra, co ty na to, by tutaj skończyć, bo ja...
No mamy... No, jakby chyba nie ma wyjścia.
Like, znowu czekanie na kolejną noc. To jest bez sensu.
<clears throat> No.
Aż sobie czosnek położę, o. Nie mogę go położyć, o.
Połóż sobie czosnek. A ja sobie wejdę na zachód.
Proszę bardzo, czosnek. Dobra. Dajcie spokój. To jest. Złe.